Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. W sumie po raz pierwszy, ale nagrywam to chyba z szósty raz. W twierdzy Krzyżowiec HD postanowiłem reaktywować serię, w sumie stworzyć nową serię z HD. Będziemy grać pierwszą edycję oraz War Chesta. Oczywiście od nowa. Wszystko. Ale w lepszej rozdzielczości, w HD i... Nie wiem, czy będę lepiej grał niż grałem. Na pewno nie jest to trudne, ale no zobaczymy. Dalej nie wyświetla mi w Mistrzostwie Potyczek żadnych informacji. Jest 1100. Już widać, że jest maj, już widać trochę grałem. No ale dobra, nieważne. Tak czy siak, zaczynajmy. Pierwsza gra będzie krótka, w sumie wprowadzeniówka. Gram Lord Armed na Sultan Abdul. Ha, piękna nazwa, wiem, wiem. No ale po prostu zacznijmy już bez gadania. Nagrywam nowym programem i zapomniałem wybudować oto, oto, to, jeszcze to. Dobra, wybuduję wszystko sobie na spokojnie. A mur wybuduję zaraz. Ciekawe, czy są tu skróty klawiszowe. Wiem, że grupowanie jednostek jest, zauważyłem ostatnio. Nie ma to jak takie rzeczy zauważać. No dobra, tu jak zwykle zabudowuję, żeby nie mogli tędy przechodzić, ani tygrysy, ani nikt inny. Dobra, biegnie naokoło, więc jest dobrze. To sprzedamy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jest żarcie. Żarcie sprzedamy. I przyspieszymy do 90.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jeszcze możecie napisać w komentarzu, ktoś to jeszcze ogląda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
<clears throat> Bo trochę u was zostało tam tych 450 subskrybentów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie wiem, jak to będzie u was wyglądać, czy już większość to wymarłe konta, czy nie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jak jest z dźwiękiem? Bo ogólnie u mnie jest trochę głośno, a oglądałem poprzednie nagrania, to nie było za przecudnie dźwiękiem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zmieniłem trochę ustawień, mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. W tej grze nie będzie za dużo logiki, ani ekonomii nie będę budował, ani nic.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Z przyzwyczajenia po prostu coś takiego zrobiłem. Mogłem od razu wybudować armię i go pokonać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
A jest mniej więcej trudności szczura, chyba nawet łatwiejszy.
Jeszcze niech tylko
Wiadomość od sułtana.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
dadzą mi kamień. I dwóch dobuduję i lecimy.
Zapasy złota są...
Nie wiem co są.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dialog. To jak widać dobudował sobie. Ale nic mu to nie daje tak naprawdę.
Jesteśmy atakowani.
Raz, dwa. A, mikrowanie jednostkami. Zawsze to lubiałem, tak. No dobra. Nie wiem, czy zabiją. O dobra, zabiją. Nie wiem, ile ma jednostek. 23, dużo. No nie powiem, że nie. I raz, i raz, i raz, i raz. Dobrze.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
Dobra, niech oni pobiegają trochę. Już mogą... Czemu ty jesteś ranny? Aha. To on cię aż tak zranił? Naprawdę? No dobra, dobra. Nie było pytania. A muzyka się wyłączyła.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Muzyko? Ojej, oj, to chyba jest najgorsza gra... Znaczy najgorsza. No dobrze, najgorsza w sumie jaką grałem.
Wiadomość od
Wcześniej tak długo mi to nie zajmowało.
Wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym.
Ani nie miałem takich strat. No ale co poradzisz?
Musi też biedny sułtan.
Ta zwycięstwo, chciałbym statystyki.
Jesteśmy zwycięzcami.
No, 6 jednostek straciłem. Widać, że no we wszystkim wygrywam, oprócz najwyższej populacji, ale to jest nieważne. Tak czy siak, spodziewajcie się już tej serii, już tak na pewno. Tak nie mam co ze sobą porobić. To takie z nudów. A już niedługo drugi odcinek z tejże serii. Może jeszcze kilka odpalę, nie wiem. Ze Strongholda jedynki może z HD, bo też mam. No dobra, tak czy siak to się jeszcze wszystko zobaczy. Stronghold Crusader HD na pewno będzie. Tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.